Gdzie jest najbliższa wioska?
86 bloków stąd.
Okej, gramy to, gramy to.
Gramy, gramy. Sławek, ale tam przecież jest morze.
3, 4, start!
To się nie opłaca. Ludzie, co my teraz trafiliśmy.
Dobra, mamy najbardziej fartownego seeda od wieków.
7 chlebów. Jest! Nie będę musiał robić gościa, tylko zrobię Fletchera, bo już mam ten, 4 emsy. A 4 emsy wystarczą bez problemu.
Czy ty miałeś serio emsy?
Tak, w skrzynce emsy były.
Ja pierdzielę, dobra.
Ja to widzę, ja to widzę, ja to widzę. Tylko teraz Nether poszedł dobry.
Widzę właśnie.
Ja ci powiem, weź tam trochę więcej tego. Trochę więcej tego drzewa, bo ja chodzę po tych. Po tym. Zbieram łóżka i tobie też zbiorę.
Czemu więcej?
A duża, dość duża wioska. Nie, ja tu.
Chyba, ale trochę zbiorę, nie wziąłem sobie motyki, ale no nic.
Dobra.
Ale to dla siebie zbieram tylko, wiesz o tym.
Dobra. Ej, ale drzewa byś mi mógł wtedy ten. Ja ci tutaj dam łóżko. Latam po tych domkach i zbieram łóżko.
Znaczy czekaj, a co ja mam zrobić?
Dobra, ja tu mam 20 chlebów, 11 jabłek. Ale ona jest duża ta wioska. Chłopie.
Nie wiem, ja się tutaj skupiam na sobie. Znaczy, potrzebuję skrzynkę.
Dobra, dobra. Tam w którymś będzie domku, są w tych, co ma dwa drzwi, to
Raz, dwa.
tam jest. Dobra, golema widzę. Dobra, nie ma. Dobra, tu ja już robię drzewo.
Jezu, ale mi się łapy trzęsą.
To mi też.
Idę jak nigdy.
Aha. Znaczy i tak nie wiem, ja bardziej trochę na spokojnie, ale też jestem taki, że my koło wioski trochę.
Znaczy, nie wychodzi mi szybko robienie, wiesz, siekierki i lepszego kilofa.
Golem jest na minus 63 304.
Okay.
Mówię, ja się z nami przyszedł. Nie, nie da rady, nie otwieram go nawet. Jest to dobrze.
No to po co mi te ziemniaki? No widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Ja go na luzie zrobię.
I to rób, bo ja idę ten. Bo ja widzę, że my to zrobimy. To musimy zrobić. A. A tutaj masz już łóżko ci rzuciłem. Sławek.
Dzięki. Właśnie miałem zbierać łóżko. Dobrze pomyślałeś. Mamy 3. No niestety.
Ale to trzy łóżka?
Nie, 3 żelazo.
A, trzy żelazo, a to nie dobrze. Ja szukaj kowala, nie wiem, czy jest tu, czy nie, ale to jest duża wioska.
Nie, ja już lecę, ja już lecę.
A, dobra.
To ogarniasz teraz strzały. Mamy teraz taki czas.
Dobra, ale...
Jest już myśl... Jest! Jest lawa pulka! Boże święty, dobra.
Dobra, mów jaki czas mamy teraz ogólnie.
3 minuty.
Ile?
3 minuty.
4?
3 minuty.
A 3? A dobry.
Ajajaj, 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 dobra. Ajajaj, ajajaj, dobra, zrobię sobie sianko, dobra.
Nawet chyba wiem, gdzie będzie gravel. Będzie gravel, mi dropnie w dwóch rzutach za pierwszym. Dobra. Ja zawsze nie. Gravel. Biorę tego kobla.
Zero, nie mam zapolarę.
Bez krzemienia. Nie.
Mam portal.
Ten? Dobra. A teraz ten.
Piąta minuta.
To ta minuta.
Dobra, mamy 8 minut, luz. Bo już w piekle jestem.
No.
Zapiszesz kody portalu? Luz.
Zapiszę, jak wejdę tylko. Teraz kolejny jakiś bajorków przychodzę.
Luz, jestem do przodu, ty jesteś lekko do tyłu, ale jest luz, jest luz.
Dobra.
Ja już zabiłem Endermany, nie?
Nie, ale zgubiłem. Już miałem taki dobry iść, wszedł taką ścianie.
Mam portal.
Akurat krótkie skoczyłem.
Ja pier... Powiedz, że masz coś tego.
Co? Mów co?
Potrzebuję żelaznego kilofa.
Nie, nie mam nic właśnie.
Dobra, mam tylko 2 bloki złota. Dobra, jest git. Było w skrzynce. Jest git, jest git, jest git. Tylko tutaj był jeszcze jeden blok złota. No trudno, no trudno. Walić to. To marnowanie czasu już szukanie żelaza, wiesz?
A, 60.
Tak.
Tutaj mam coś, nie.
Chodź, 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 chodź.
8 bardzo, 5 bardzo, 1 złotych.
Tutaj serio. Pierdolisz! Perły. Perły rzucił.
Ile?
Mam 8.
8?
Tak.
Ale fart.
Następny! Jest! Mamy perły! Mamy perły! Mamy 16, 16, mam! 16, 16, 16, 16. Tak.
Minus 50, minus 28. Wysokość 58.
Ale czekaj no. Fortecę trzeba znaleźć, byczku.
Fortecę, a myślałem, że masz fortecę. Ajaj.
Perły mam.
Ale właśnie myślałem, że masz fortecę. Dlatego się pomyliłem.
Ojeju, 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 ojeju. Mam 16, rozumiesz?
A rozumiem.
Jeszcze 18 złota, Boże święty.
15 minuta, 15 minuta, tylko tyle powiem.
Ja szukam właśnie tego. Tego.
Mamy perły, mamy perły.
No.
Szukaj teraz fortecy. Ten, kto znajdzie fortecę, robi. Wiesz, blazy i podaje kordy.
Dobra. No i ja po prostu lecę, bo ja chyba mniej więcej wiem, mniej więcej, gdzie może być forteca.
Znajdź, proszę cię, mamy 16 minut. I tyle pereł, 16 pereł mam.
Aha. Zapasu masz 6, nie 4 zapasu. 6, 5, 4.
Ja totalnie nie mam pojęcia, gdzie jest forteca. Nigdzie jej nie widzę. Nie wiem, czy ja źle... Jezu, już myślałem. Forteca. Ale już jest czerwony biom. Już jest dobrze. Nie lubię niebieskiego.
A niebieski jest taki o. A to ten czerwony zwykły czy speedin?
Mam, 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 mam!
Dobra, załatwiaj tam.
A z tego normalnego drewna mogę zrobić sobie tarczę?
Z tego tak, tego niebieskiego czy tego możesz stroić tarczę.
Nie, tego tutaj
Tak, możesz, możesz. Bo ja tak robiłem.
czerwonego, bo tutaj jest... Mogę zrobić tarczę, tak?
Tak, chyba mi się wydaje, że możesz. Ja robiłem z niebieskiego przynajmniej. Ja też mam jedną perłę, też wziąłem, zabiłem przed chwilą Endermana.
Handluj się, handluj się. Czekaj, gdzie jest to drewno? Tu jest.
No będę właśnie szukał pingwinów i mi się pohandluje coś.
Jest tarcza, Boże, ja potrzebowałem tak tarczy.
No.
Wiesz co, i zrobię sobie zbroję złotą. Na pewno mi się bardzo przyda.
Ja tego nie widziałem.
Dobra.
Może sobie netherytu poszukam.
<laughs> Nie w tym ranie. Idealnie. Jak na złość. Spawner.
Przy wejściu? Nie ma.
Szkielety muszę zabić.
Tak, najgorsze. To jest najgorsze, co może być, te szkielety.
Jeśli mam ostrość 4 na miecz, to mi to coś daje więcej?
No może daję ci.
Ale na Blaze nie wiem, czy mi to coś daje. Wiem, że na przeciwników innych. Tak.
Zależy ile ma, na jakim mieczu to jest.
Złoty.
To nie, chyba siekierka jest mocniejsza.
Okej.
Zmieniam.
Bo złoty ma 4 damage'a, plus ostrość 4 to będzie miał pewnie z 5, jak będzie miał, albo z 6 to jest najwięcej. 6 to jest najwięcej tak ogólnie.
No jak? No przecież tarczę miałem. Już mam. 2.
Ja szukam piglinów do handlu. Żadnego nie mogę znaleźć.
3 mam.
Teraz spróbuję wziąć ten swój.
4 mam.
Mhm. Dobrze. Ajajaj. Zaczynamy, zaczynamy.
Ale nie, adrenalina skacze.
No i jeszcze dojść do żarcia, mogę biegać i biegać.
Mam 6.
Cześć, już masz?
Tak.
Dobra. Ja bardziej szukam piglinów i że w ogóle piglina nie ma żadnego. Może dlatego, że jestem na niebieskim biomie.
Wydropił.
Dlatego.
Wydropił! Mam.
7?
Tędy jest niebezpiecznie iść. Tak, mam wszystkie. 7.
Teraz nie bywa.
Wiem, właśnie widziałem witherowego szkieleta, od razu go omijam. Nienawidzę takich rzeczy. Mam wtręt do takich rzeczy, naprawdę. Nienawidzę ich. Potradować się z piglinem? Nie.
Ja mam 13 tego złota i w ogóle piglina nie mam żadnego. To takie.
Podaj mi kordy, podaj mi kordy, idę na ślepo.
Minus 30, 40, minus 20.
A co? Ja przez takie doły, że tak to ujmę, będę się perełkował po prostu.
To jest bezpiecznie trochę perełki.
Ryzykuję, bo to jest speedrun pod rekord.
Aha.
Serio.
Na jakich jesteś kortach?
Jest, to jest mój most, jest.
Idę po jakimś moście. Dobra, już jestem.
Jesteś?
Tak, już widzę portal. Jezu, jakbyś widział, co ja zrobiłem.
O tamtym kierunku. Już wszystkie.
Ja pier... Już przerabiam, już przerabiam, się śmieję.
Dobra.
Chodź, chodź, chodź tu, chodź tu, bo tutaj jest lawa, trzeba uważać.
Proszę, ci rzuciłem za to. Dobra.
Przerabiam.
Już ci czekaj, rzucam ci jedno jeszcze.
Zrobiłem 13, jedna zapasówka, dobra. Nie, będą dwie zapasówki, dobra. Uważaj, patrz. Tam.
Mhm, tam. Czyli 1000.
I pękła, no pewnie, no bo czemu miałoby być fajnie?
Aha.
Tutaj będę rzucał. Dalej!
Ale skręciła trochę. Czekaj. Masz siekierę.
Dzięki.
Weź.
Matko. Nie wytrzymam, można to nie. Ej, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Dobrze, że rzuciłem.
Tam. Aha.
Pękła, pękła. Nasza ostatnia zapasówka.
Mhm. Nie wiem, tu gdzieś?
Czekaj.
O, tu jest taka wolna przestrzeń.
Tutaj na górce rzucę.
W górce. Dobra, rzucaj. Aha, dobra, to tu, tu.
Tu.
Dobra, ja zebrałem tutaj, o tutaj.
Tu. Kop się.
Ja mam łopatę, ja się próbuję.
Ja poszukam wody. Tutaj nie ma nigdzie wody. Rzuć mi wiadro z wodą, rzuć mi wiadro z wodą.
Co?
Daj mi wiadro z wodą.
Ja nie mam wiadra w ogóle.
Dobra.
Masz kilof lepszy, kamienny.
Dzięki.
Może chyba złapałeś go nawet.
Ja miałem tylko drewniane, naprawdę miałem tylko drewniane.
Ja zawsze robię dwa zapasy kilofa.
Please, no gdzie to jest?
Niżej jestem na 35 klatce. Jest, jest, jest!
Jest, dobra. Zapłać.
Tak, nie.
Mamy Emerald, Jezu, jak ja bym się cieszył, jakby to był zwykły ram. Emeraldy są tak rzadkie. Szukamy, rozdzielmy się najlepiej, no. Tutaj nic.
Lepiej tutaj. O nie, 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 nie. To było chyba.
Przeżyj.
Ja już wybiegłem z tej. Ze swojej części.
Ale zniszczone. Najgorsze co ja nie mam, to ja nie mam tarczy.
Jest kilo wreszcie.
Dwa deksy.
Hmm?
Dwa deksy były w skrzynce.
Ja miałem...
Masz?
Mam!
Masz? Dobra, lecę.
Nie ma żadnej.
Chyba, czekaj, podaj kordy.
Masz jedną? Masz jedną?
Nie, ja właśnie nie mam. Znaczy mam jedną, mam! Mam jedną.
Ja pierdolę, no nie wierzę.
To.
Tyk. Jeśli masz jedną, ja mam...
Czekaj, ja...
Nie, no dobra, ja tutaj czekam, ja już tutaj ogarniam, robię tutaj miejsce na łóżko.
Dobra, tylko muszę się najeść, jakby czasem te szczury były głupie.
Są właśnie. Uważaj.
Dobra. Patrz, patrz tu.
Ja.
Łóżko, ja mam łóżko.
To było na styk. Mieliśmy więcej.
Dobra, masz łóżko.
Daj mi te. Łuk. Uważaj.
Właśnie nie mam, mnie właśnie nie stać na łuk.
Daj mi łuk.
Właśnie nie mam, ja ci dam tylko pół staka strzał, bo ja nie mam czego zrobić.
No.
Masz to, masz patyki nawet i ci nawet crafting postawię.
Dzięki.
Bo ty miałeś chyba nici.
Nie mam nici.
Mówię, że masz nici.
Nie mam.
To masz mój. I masz cały stak strzał.
Dzięki. Nie mam wody. Zrób tutaj nie łóżko, tylko wiesz.
To.
No skrzynkę, skrzynkę.
Skrzynkę już zapomniałem wziąć, ale mam pełno drzewa.
Wywal sobie takie niepotrzebne rzeczy.
Weź trochę tego. Siekierę w zapasie, łóżka, to.
Mhm.
Piasy, łopata, crafting, trochę budulca się przyda.
Zrób sobie diamentowy miecz. Diamentowy miecz.
Opłata?
Opłaca się, opłaca się, opłaca się. Fest się opłaca. Dobra. Lecę. Zrobiłem spawn pointa. Ustawiono punkt odrodzenia. Dobra, Bóg zapłać. Dziękuję.
Bezpiecznie się czujesz.
Tak, ostatnio sobie nie zrobiłem.
Pomagam kopać.
Widzę.
Jest. Dobra.
Dobra, dawaj.
A.
Dobra. Ja ci powiem, że ja mogę iść tylko na niższe wieże i niszczyć.
Sorry, niższe są zajęte.
No właśnie.
Lecę po kolei. Lecę 3 plus B.
Chyba smoka zniszczę. Szybek. A jest, już się pojawił cwaniaczek.
Widzę go. Muszę po kolei lecieć z wieżami, żeby żadnej nie pokonać.
Mhm. No ja sobie muszę zrobić jedną perełkę sobie zrobię pewnie.
Jest.
Przynajmniej jedną perełkę.
Tak. Jest. Kurde.
Powiedz, kiedy wszystkie wieże będą zniszczone już. Dobra, ja sobie zrobię jedną perełkę. Uważaj, uważaj, tam magia smoka. Odsuń się właściwie.
Zobaczyłem, tak? Nie, na ciebie.
Tak, super, mnie dwa ND. Dwa ode mnie. Nie, ja ginę. Ginę, jak nie od Endermana zginę, to od oddechu smoka.
Dobra.
A, super, zginąłem.
No, dobra, luz, luz! To ja tutaj robię teraz robotę.
Dobra, dobra. Gdybym jeszcze przeżył, tylko że smok głupi musiał ten swoją kulę. Po prostu tam się... Aha, super. Zawsze jak zginę, to muszę się relognąć. No i się nie fokusuje wtedy end. Dobra. Już nie mogę dołączyć. No, już zaczyna lecieć w dół.
Cudownie.
Ostatnia została?
Ale już możesz go bić chyba. Leci.
Mhm, super. Mogę bić, tylko wiesz, co ja mam? Enderman się na mnie sfokusował, nie wiem dlaczego, nawet nie popatrzyłem na niego, a już nie...
Jest! Wszystkie! Wszystkie! Wypieprzam się.
To dobrze.
Ja tak cały czas robię. Jeszcze mnie żaden nie uderzył. Gdzie się wydupiłem? Tutaj.
No. Leci w dół, leci w dół.
Super. Krwawi! Normalnie mnie nie wnerwiajcie.
Zlatuję.
Ratuję?
Tak.
Dobra, teraz ja już tam czekam.
Dobra, już nie mogę.
Nie. No.
Nie zginąłem. Że ciężko się to trafia.
Mhm.
Zlatuję.
Jest, dobra. Się przygotowałem. Aha. Dobra, muszę się perełkować chyba. Zrotuję, zrotuję.
Zlatuję, zlatuję. Skupmy się.
Razem podskakuj, kiedy on dopiero jak zleci, to wtedy podskakuj.
Nie, tutaj nie podskakujesz chyba. Nie ma.
Mała.
Dawaj.
Jest.
Się.
Mhm.